Dzień dobry, kochani. Ledwo będę mówiła, przepraszam, ale pochorowałam się. Ach, matko, strasznie mnie boli, jak mówię, bo mam zapalenie tej lewej strony gardła, które mi przeszło na ucho. Chyba nie muszę mówić, jak ucho boli. No ale jak mówię, to to natężenie tego bólu w uchu jest najgorsze, więc nie mogę mówić. Mój G P, rodzinny lekarz, umówił mnie do szpitala dzisiaj na jedenastą trzydzieści na, na taki dział takich przypadków nagłych. Także no ciężko mi się vloguje, bo wiecie, ciężko mi się mówi. Także no zobaczymy, będę nagrywała po trochę każdego dnia, aż mam nadzieję, że polepszy mi się trochę. Mam nadzieję, że dzisiaj mi coś dadzą na to, bo próbowałam paracetamol i takie rzeczy, a to nic nie działa, tylko jest gorzej. Zeszłą noc prawie ledwo co przespałam, tak mnie bardzo to bolało ucho. Zrobiłam sobie trochę coś do jedzenia, mimo że nie mam w ogóle apetytu. I w ogóle przełykanie czegokolwiek to jest taki ból, że masakra. Dobra, zobaczymy się później. Zobaczymy, co mi powie lekarz. Zabiorę Was ze sobą. No i no, taka sytuacja. Wróciłam do domu, dostałam yy, receptę, żeby pójść do apteki i wykupić lek. Sorry, ciężko mi się mówi dalej, ale poszłam i się okazało, że ten lek jest yy, w całej Anglii wyprzedany. Od stycznia są braki w, yy, wiecie, w hurtowniach i tak dalej. Wróciłam do domu yy, bez leku, dalej, wiecie, w bólu i w ogóle. No i yy, zadzwoniłam znowu na służbę zdrowia, yy, wiecie, na taki ogólny numer yy, na służbę zdrowia, ale mnie boli masakra. No i powiedziano mi, że oni mi nie mogą pomóc, muszę wrócić tam, skąd przyszłam. No i udało mi się znaleźć ten ich numer. I powiedziano mi, że postarają mi się załatwić nowy lek i nową receptę. Było to trzy godziny temu. Cisza. Nie wiem, czy coś zrobią, czy nie zrobią. Siedzę dalej w bólu, tak jak siedziałam. Wzięłam tylko jakieś takie przeciwbólowe leki, które nic nie pomagają.
Też lekarz powiedział, że on nie wie dokładnie, dlaczego mi ucho boli, bo ucho wygląda dobrze. Więc powiedział, że to chyba nie jest zapalenie ucha. Powiedział, że możliwe, że ten ból idzie nerwem do ucha, ale nie wie skąd. Jem takie papki dla dzieci, bo nie mogę nic przełknąć. Jest przegorąco. Jeszcze pracuję dzisiaj. No. <laughs> Tak. Co ja mam wam powiedzieć? Mam nadzieję, że udało się tą receptę dostarczyć do apteki, tylko po prostu mi nie dali znać. Więc po pracy może uda mi się jeszcze wrócić tam i zapytam, czy jest ta recepta, czy nie ma. A jak nie, to znowu będę dzwonić, albo tam pójdę, albo... Bo też dzwoniłam do mojego rodzinnego, ale rodzinny w ogóle nie odbiera, bo mają full ludzi. Szczerze nie mam pojęcia, co z tym robić po prostu. Myślałam, że po prostu to jest ucho, zapalenie ucha, bo to tak boli jak zapalenie ucha. Z tego, co pamiętam kiedyś, jak miałam. A się okazało, że nie. I jeszcze wam powiem coś, że ucho jest ładne, gardło też jest ładne, a gardło boli i ucho boli. Więc nie wiem, czy to jest ząb mądrości, jakiś nerw pod spodem, który promieniuje mi tu i tu. W każdym razie nikt nic nie wie. W ogóle te rzeczy dla dzieci, wszystkie w sumie te, które kupiłam, te, te, bo ja mam tutaj... <laughs> Jestem bardzo przygotowana. Cała kuchnia jest w tych właśnie y, tych soczkach, jedzeniu, papkach. To jest dla dzieci, ale tego się nie da otworzyć. Po prostu ja nie wiem, jak oni to robią, że tego się nie da otworzyć. No, po prostu nie idzie nic. No to nie idzie. <laughs> Tak sobie, wiecie, wyobrażałam mamę z dzieckiem na spacerze, która chce to otworzyć i dać dziecku i tak. <laughs> Przysięgam, nigdy nic takiego nie otwierałam, co jest tak ciężkie w otwieraniu. Nie mam siły dzisiaj pracować, no ale mam nadzieję, że to minie, bo ten ból jest po prostu przeokropny. Nie mam pojęcia, skąd on idzie. A to jest najgorsze. Jedyna rzecz, którą jestem w stanie jeść i na którą mam ochotę, to są po prostu frytki ze słodkiego ziemniaka, więc sobie zamówiłam, bo to tak w miarę łatwo mi będzie przełknąć. <laughs> Smacznego. Właśnie miałam jeść i dostałam wiadomość, że ym, wydano nową receptę na inny lek, ale jest napisane w systemie, że jest przygotowywany. Ale Tamas mówi, idź tam i zapytaj, być może oni to przyspieszą.
Bo zamykają za godzinę tą aptekę, a ja nie chcę zostać na kolejną noc bez leku, więc mimo, że jeszcze jest napisane, że jest niegotowy, to chyba pójdę i zapytam. Sorry, tak ciężko mi się <laughs> mówi. No i mam nadzieję, że dostanę ten lek. Przysięgam wam, chyba nigdy nie miałam tak strasznego bólu yy, przez tyle dni. Dobra, idę do apteki znowu. A frytki stwierdziłam, że zaczekam z nimi i zjem z Tamasem, jak wróci z pracy, więc wiecie, będzie mi trochę raźniej. Right. So I wanted to ask if it's possible to check if it's ready.
Was that just now or?
Na całe szczęście mam lekarstwo, więc zaraz idę aplikować. Mam nadzieję, że mi pomoże. Zeszłam do sklepu, kupiłam też matchę, taką saszetkę jedną. I kupiłam mleko kokosowe. Dzień dobry, kolejny dzień. Ledwo mówię. Robię sobie matchę. Tak, z blendera. I walczę dalej.
Dzień dobry, kochany.
Thomas is happy because his wife can't speak, haha.
That's not true. I don't like that you are suffering.
I know you are happy that I am not talking.
I am not. And you can still talk using your phone. <laughs> Wszystko będzie dobrze. I hope. Ja mam... No. Mam, mam nadzieję? Mam nadzieję. Na ciebie. Okej. <laughs> Okay. Idziemy. O, jedziemy. Do... Apoteka? Apotek? No tak.
Be ready because when I start talking, after so many days I will have a lot to tell.
I am sure. <laughs>
Kochani, przepraszam, ale w tym momencie nie jestem w stanie już w ogóle mówić.
Mm.
Byliśmy w sklepie po nowe lekarstwo, bo okazało się, że znowu dostałam nie to. Dodatkowo małe zakupy i wracamy do domu, do pracy.
Oh look, the same car we have.
Mm.
She got a, a prescription for um, a stronger painkiller with ibuprofen. So we are hoping that will that will help. Yeah. I can see her struggling every day. We can't talk, basically, or we don't talk. Um, just types me a message, then iPhone reads it out loud for me. Um, yes, and sometimes we do things like uh, yes is my <laughs> right uh, shoulder and no is my left. <laughs> And then if you're not sure, then it's in the middle. <laughs> But I really hope it will get better, kochanie, because I see you struggling and it's difficult for you to eat, to drink, just to exist is difficult. Please send hearts. <laughs> We are going to Tesco's now, Tesco pharmacy, to pick up the prescription. Let's go. Hopefully they have everything we need. Idziemy. McDonald's. Idziemy, jedziemy. Smacznego. Like that.
Excited to tell you a little bit, and then I'll show you these moments and we'll go back to today. So yesterday morning I got up, got ready, jumped in for a coffee.
What?
Um, then I set off to London, where on the way I managed to meet my colleague from work.
It translates it to English from Polish automatically, and I didn't have to turn on anything.
Wow. That's cool.
Dzisiaj z moim głosem jest troszeczkę lepiej, ale w sensie ja głos mam, <laughs> tylko jak mówiłam, to bardzo bolało mnie ucho i gardło. Ech, więc staram się nie mówić. Jak już nie muszę, to staram się nie mówić. Ech, jest troszeczkę, może minimalnie dzisiaj lepiej po tych lekach, które dostałam, ale opowiem Wam później <clears throat> całą historię tego, bo to jest w ogóle... Byłam źle zdiagnozowana, dostałam złe leki. Po tych lekach było jeszcze gorzej. I dopiero teraz wychodzi to jakoś na prostą, ale jeszcze długa droga, żeby to wszystko się zagoiło, bo mam po prostu pewną ranę, która mnie bardzo boli i powinnam jeść rzeczy, które są um, zimne. Pierwszy raz robię taką maczę yy, i nie wiem, co robię, ale coś robię. Metodą prób i błędów dojdziemy do tego. Rozdrobniłam na tyle, ile umiem. Niestety skończył nam się lód. Myślałam, że mamy, ale niestety nie ma, więc zaraz zrobię nowy lód. Teraz dodam mleko. I tutaj mam maczę wstrząśniętą. Dodałam pięćdziesiąt pięć mililitrów i nie wiem, czy to wystarczy, czy nie. Spróbuję sobie słomką. Nie smakuje mi to w ogóle. <laughs> Ta macza jest tak niedobra, ja nie wiem. Już drugi raz kupiłam tą maczę i ona mi kompletnie nie smakuje. Po prostu smakuje jak ryba dla mnie. Ceremonialna, organiczna i, i mimo wszystko no, nie leży mi ten smak kompletnie. To nie jest to, co w kawiarniach. No, jeszcze mi się słomka złamała. <laughs> Nie, to jest moja y, katastrofa. Zapchała mi się słomka też mango. Nie, dobra. To nie jest mój dzień. A może dodam trochę mleka. No, patrzcie, moje mango. <laughs> No tak to się kończy, jak ja próbuję coś zrobić sama w domu, bo obejrzałam filmik na Instagramie i nic mi z tego nie wyszło. <laughs> No teraz to mango mi nie chce zejść. O, dobra. Jakbym piła rybę. Dobra, kończę mówić, bo nie chcę sobie pogarszać znowu sytuacji.
Mam spotkanie za kilka minut. Przepraszam, ale też ciężko mi się mówi. Mam taką um, maść, która mi pomaga trochę z bólem, więc na czas tego spotkania sobie to zaaplikowałam. I mam nadzieję, że <laughs> jakoś będę w stanie mówić, nie sepleniąc. <laughs> Czekając na to spotkanie, yy, mogę Wam powiedzieć, że to, co mi się przydarzyło, to zostało źle zdiagnozowane jako zapalenie ucha na początku, potem yy, gardła. Yy, to była rana, która się pojawiła u mnie yy, w daleko, daleko gdzieś tutaj i tej rany nie było widać um, gołym okiem. Ona jest bardzo daleko i ona na tyle była, y, miała stan zapalny, że y, bardzo irytowała nerwy, przez co ból promieniował mi do całego gardła i do ucha. Ale do ucha to w takim stopniu, że ja myślałam, że będę chodzić po ścianach. Przysięgam, nigdy takiego bólu nie czułam. To był przeokropny ból. Jakby mi ktoś włożył dynamit do ucha. I przy każdym mówieniu ym, i ruszaniu tutaj aparatem mowy, te nerwy, one były po prostu non-stop drażnione i ten ból mi się tak rozchodził, że ja nie mogłam mówić. Ta rana w końcu, po, po tym jak dostałam dobry lek przeciwzapalny, silny bardzo na receptę, zaczęła się powoli zmniejszać wczoraj w nocy i obecnie jest troszeczkę mniejsza, ale dalej boli. I dalej jak mówię długo, to mi ten ból leci do ucha i do gardła. Wczoraj po prostu to, co się wydarzyło, że pojechaliśmy do szpitala, to przez to, że ja mało jem i piję, przez to, że mnie to bardzo boli, prawdopodobnie lekko się odwodniłam i miałam bardzo, bardzo szybkie bicie serca i zrobiło mi się strasznie gorąco w głowie. Że, że, i też takie poczucie, że, ma, że mogę zemdleć. Więc pobiegłam do Tamasa, powiedziałam mu o tym, położyłam się na łóżku, nogi do góry, zadzwoniliśmy zapytać się, co robić i kazali nam przyjechać na takie, taką izbę przyjęć, yy, która przyjmuje, jakby to nie jest izba przyjęć, to jest takie miejsce, centrum opieki takiej natychmiastowej, koniecznej, wiecie, doraźnej. I pojechaliśmy tam, mnie pani zbadała, dostałam już gorączkę, prawdopodobnie przez to, że walczy organizm z tym stanem zapalnym i też z tym bólem, <laughs> który jest długo, już od prawie tygodnia. Dostałam dobry lek, właściwy lek i trochę mi to pomogło, więc oby, oby to minęło, bo naprawdę to jest koszmar. Dobra, dołączam do zebrania.
Hello.
How are you? How are you feeling, Marta? I know you wanna. I know you don't want to use your voice too much, but hope you get.
Yeah, if possible.
I hope you're feeling a little bit better.
Mój obiad w takie dni jak teraz, nie mogąc jeść, to są takie płatki, które jak się zaleje mlekiem, one się rozpuszczają, są bardzo miękkie, łatwo je przełykać, jeść, więc zaleję sobie je zimnym mlekiem, poczekam i zjem. Chciałabym jakoś przemycić kurczaka czy, czy wołowinę, ale wczoraj się tak namęczyłam z tymi nuggetsami, ale musiałam coś zjeść na szybko, żeby wziąć e, lekarstwo. A oprócz tego dalej mam te wszystkie musy, które są dobre, ale niektóre są za kwaśne i wtedy też mnie bardzo boli, więc staram się jeść głównie banana, mango, bądź jakieś takie z jogurtami, nie wiem, jogurt z ryżem, coś tego typu, z kokosem, ale nie na przykład truskawki, borówki, bo to jest zbyt kwaśne i to bardzo boli. A z tego, co rozmawiałam z panią doktor, no to powiedziała, że ta rana prawdopodobnie zrobiła mi się y, od tej odporności, którą miałam słabą. Wtedy takie rzeczy, rzeczy się dzieją łatwiej. Pewnie to jeszcze trochę zajmie, żeby to się wygoiło, bo takie rzeczy długo schodzą. Nigdy w życiu czegoś takiego nie miałam. Y, ale no trzeba też uważać na to, co się je. Bardzo wskazane jest jedzenie i picie rzeczy zimnych. Staram się mówić jak najdłużej, ale nie powinnam, bo, bo ja wiem, że nie powinnam, bo mi to po, podrażnia to i boli mnie to ucho, ale chciałam trochę wyjaśnić tych, tej, tej całej sytuacji. No i um, spróbujemy, spróbuję więcej mówić, jak już będzie lepiej. Dzień po dniu nagrywam coś, coś żeby pokazać Wam rozwój tego wszystkiego i um, mam nadzieję, że będzie coraz lepiej. Kupiliśmy bilety do, na Węgry. To jest jedyna fajna taka rzecz obecnie. Lecimy na Węgry um, w urodziny Tamasa w drugim tygodniu lipca i le lecimy na dziewięć dni. Także troszeczkę tam będziemy, ale już się nie mogę doczekać, tylko <laughs> boję się trochę tych temperatur, bo tam jest bardzo gorąco, po trzydzieści pięć stopni, więc dla mnie to są bardzo ciężkie takie temperatury, bo ja nie jestem przyzwyczajona, ale dam radę. Będziemy pić dużo wody, będzie dobrze. Już się nie mogę doczekać. Dobra, robię sobie jedzenie. A jako ciekawostka, moja, dnia, moja dieta w ostatnich dniach to były głównie ziemniaki. Wczoraj jadłam trzy ziemniaki z kefirem. To był mój obiad yy, i wszystko, co praktycznie no, non stop jem. Wczoraj i przedwczoraj robiłam sobie po prostu pire, yy, bo te ziemniaki są bardzo delikatne yy, i nie podrażniały mi nic, więc na tych ziemniakach po prostu leciałam.
No ale już mam ochotę zjeść coś nowego. A tutaj możecie zobaczyć nasz nowy stół, który dotarł i idealnie się tutaj wpasował. Także naprawdę super. Schowaliśmy się, bo strasznie wieje. Uszy bolą. Ja już zapomniałam, że jestem chora chyba. I poszliśmy na spacer i to był błąd. Więc idziemy.
Hmm. I like the mirror effect.
No?
You are... There are two of you. <laughs> Let's go.
Wróciliśmy do domu, zabieram się teraz za kolację. W miasteczku były różnego rodzaju takie, mm, taka imprezka jakby, były różnego rodzaju food trucki, muzyczka na żywo, jakiś koncert w ogóle, bardzo przyjemnie. Ale szybko stamtąd uciekliśmy, bo było dość zimno, już bardzo wiał wiatr. No już ledwo co mówię, matko. No ale robię sobie dzisiaj pierwszy raz kurczaka. Spróbuję z tego naszego naczynia. W ogóle będąc na spacerze spotkaliśmy Olę, mam koleżankę tutaj właśnie z tego samego miasteczka. Była właśnie tam ze swoją jakąś um, koleżanką. No i zatrzymaliśmy się na chwilę. Pogadaliśmy. Poczekajcie, mam kryzys. <laughs> Mazak. Rano się obudziłam, było lepiej. Mniej bólu, a teraz znowu czuję. Mm, nie wiem, mam wrażenie, że się polepsza i potem wraca do punktu wyjścia. I wiem, że nie powinnam mówić, ale przez parę dni nie mówiłam i już mnie... Ciężko mi się tak nie mówi. Ale ciężko też mi się mówi. Problemy. Dobra, chyba mi się nagrzał piekarnik. Zrobię sobie jedną pierś, bo się boję, że dwie to mogą być, może być za dużo. No i tą całą paczkę szparagów. Nie wiem, co mi naszło. W sumie wiem. Widziałam taki filmik na Instagramie. Edyta Górniak jadła dzisiaj szparagi. Mi zrobiła smaka. Przepraszam. Czy jak sobie zrobię wszystkie szparagi, to dużo? Bo mi się tak chce, że zrobię wszystkie. Najwyżej zostaną mi na jutro.
I tak cały czas. Dalej mnie coś próbuje złapać. Jakby dosyć dostałam tą ranę z tej odporności, to jeszcze za mało, jeszcze trzeba mnie próbować łapać. I to, to człowiek musi się namęczyć. Tak mi się dzisiaj chciało masła i parmezanu, że naprawdę nie mogę wytrzymać. I, i te szparagi do tego. Naprawdę. Takie proste rzeczy. Szparagi, masło, parmezan, sól. I człowiek jest szczęśliwy. I dzisiaj Squid Game odpalam. Trzeci. Nie skończyłam jeszcze dwójki oglądać, ale już trójkę włączę. Jeszcze wczoraj w drodze do szpitala uparłam się, że ja muszę wrzucić tego vloga nowego. Yy, I jeszcze tuż przed wyjściem zaczęłam go wrzucać, pracować nad tym, mimo że się czułam ledwo co, po prostu, wiecie, gorąc w głowie, tachykardia, a ja jeszcze nie, muszę vloga wrzucić. I go wrzuciłam, ale coś się porobiło, że to wszystko się rozjechało. Ja oglądam tę, tą edycję, mówię, Boże, muzyka zamiast być tu się przesunęła w prawo. Różne elementy się rozjechały w tej edycji, coś źle po prostu zrobiłam. Więc szybko tego vloga zdjęłam. I miałam wiadomości, że był vlog, nie ma vloga, co się stało. A ja siedzę w tym szpitalu, odpowiadam na te wszystkie pytania. <laughs> Już mam nauczkę, żeby się nie spieszyć z takimi rzeczami, bo to jeszcze się wtedy człowiek robi błędy. <clears throat> Ale czasami tak mam, że jestem uparta. I muszę dodać, muszę dodać. Tutaj sobie kupiłam taki parmezan, który już jest taki bardzo starty, bo stwierdziłam, że on będzie tak ładnie się przylepiać potem do tego masełka na tych szparagach. I ja jak mam szparagi, to sobie je wkładam do takiego koszyczka i sobie je wtedy e, sypię solą, bo tak mi jest jakoś zawsze najwygodniej. Dobra, polewam sobie teraz wszystkie szparagi z grubsza. I na to parmezan. Dokładnie to za mną chodziło cały, cały dzień. Kocham parmezan. <laughs> Mam tylko nadzieję, że będę mogła to zjeść bez żadnego bólu. <laughs> Ale nawet jak będzie bolało, to było warto. Także smacznego dla mnie, szparagi, potem kurczak i odpoczynek. Pychota.
Kurczaka też obsypię parmezanem, bo mam jakąś parmezanową obsesję obecnie, więc parmezanu <laughs> nie za wiele. I tak zamierzam zjeść z tego samego talerza, żeby ten cały sos, który jeszcze mi został po maśle, dokładnie wykorzystać. Smacznego! Tak to jest, jak człowiek przez tyle dni jadł głównie ziemniaki. Już wczoraj, jak te nuggetsy spróbowałam, to myślałam, że oszaleję. <laughs> Ale dzisiaj taki domowy kurczak, taki zdrowy, wiecie, organiczny. No, dokładnie nie wiadomo, co to za organiczny kurczak, ale no, taki domowy, marzenie, naprawdę. Nawet jak będzie boleć, to warto. Słowo brak. Jedyne, co jest śmieszne, to to, że jak jem, to ja muszę mieć głowę skręconą w prawo, żeby jeść po tej stronie. Obym więcej nie miała tego typu sytuacji naprawdę, bo już teraz nie wiem, że co to jest i nie chcę czegoś takiego nigdy więcej. Mam nadzieję, że już nie, nie, nie będę tego miała nigdy, naprawdę. A ten kurczak, on jest w przyprawie kurczak ziołowy, tak się chyba nazywa, kurczak ziołowy ta przyprawa. Ym, sól, parmezan, no i ten sos, co mi tutaj został jeszcze po, mm, po maśle roztopionym. Bajka. Zabieram się teraz za relaks. Ale słuchajcie, no tyle już mówię i ucho mnie prawie, że nie boli, tylko tak delikatnie, więc chyba są jakieś, jakaś poprawa w końcu. No zobaczymy jutro rano. Oby było lepiej.